Spośród rozsianych po całym świecie przepięknych wysp, jakie w życiu odwiedziłem, jest taka jedna, którą z pewnego względu bardzo chciałbym wam pokazać.
Jezu, ale to jak to, ale za co?
Choć pokrywają ją same chaszcze, nie posiada piaszczystych plaż czy chylących się ku morzu palm, nie spotkamy tam żywej duszy, ani tym bardziej jakichkolwiek zabudowań, a do tego znajduje się bardzo blisko stałego lądu i to w nie najciekawszej okolicy, z jakiegoś powodu nazywana jest Wyspą Miłości, a że to stosunkowo blisko Polski, więc spakowałem drona i poleciałem najpierw do Bośni i Hercegowiny. Stamtąd udałem się autokarem do Chorwacji, by w końcu, częściowo lokalnymi busami, a częściowo pieszo, dotrzeć do tego miłosnego celu mojej podróży. Niewielkiej wysepki o mało romantycznie brzmiącej nazwie Galešnjak. Żeby pokazać wam, w czym tkwi cały romantyzm tej wyspy, musiałem delikatnie złamać prawo, ale nie będę się tu wdawał w szczegóły i dostarczał na siebie kwitów. Moi drodzy, z prawdziwą radością przedstawiam wam Wyspę Miłości. Jeżeli znajdziecie gdzieś wyspę o bardziej romantycznym kształcie i nie, ta nie przejdzie, śmiało dajcie znać, a jeżeli chcielibyście więcej takich grzecznych, ciekawostkowych filmików, kciuk w górę dla zasięgu na pewno w tym nie przeszkodzi.